Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat smartwatcha Pebble. Smartwatch to taka dziwna nazwa, mniej więcej znaczy to inteligentny zegarek. Cokolwiek miałoby to znaczyć. Najpierw zajmiemy się pudełkologią. Tak wygląda Pebble Classic, czyli zegarek, który pokazuje nam różne notyfikacje, przypomnienia, wskazuje godzinę, pokazuje, ile czasu rozmawiamy, kto do nas dzwoni. Można nawet szybko wysłać komuś es em es-a z telefonu, że nie możemy z nim się połączyć albo nie możemy porozmawiać. Można odpowiedzieć szybko, używając bardzo ograniczonej liczby znaków podpowiadanych odpowiedzi, typu na przykład OK, albo jestem zajęty, albo proszę zadzwoń później. Można szybko wysłać komuś es em es-a, jeżeli nie możemy odebrać telefonu. No, tak wygląda pudełko. Pude- smartwatch przychodzi w pudełku. W pudełku nic ciekawego oprócz skróconej instrukcji nie ma. Jest tylko kabel. Kabel U S B do ładowania. Co najśmieszniejsze, kabel jest magnetyczny i fajnie to wygląda. Jest to taki kabelek, który podłączamy do komputera lub ładowarki telefonicznej. Kabel jest oczywiście zaplątany, bo jest to kabel, który się plącze, a nie nowoczesny płaski kabel nie plątak. O, wygląda to tak mniej więcej. On jest magnetyczny, jego się przykłada i on nie odpada, można go sobie przypiąć. Sam smartwatch robiony jest w Chinach, zaprojektowany przez Pebble. Tutaj jest specyfikacja jakaś tam, numery seryjne, oznaczenie, ile może wytrzymać pod wodą do pięciu atmosfer, numer modelu, numery seryjne, no takie tam informacje. Przyciski są plastikowe, szybka jest plastikowa, nic nie wiadomo na temat, jakie to jest szkło. Pewnie zwykły plastik. Nie jest on dotykowy, ponieważ ten smartwatch ma wyświetlacz e-paper, paper, czyli e-papier, taki jaki jest stosowany na przykład w czytnikach e-booków Kindla.
No, fajnie to wygląda. Wszystko jest tutaj elegancko spasowane, nie ma jakichś problemów. Pasek to jest jakiś kauczuk. Nawet bardzo się nie brudzi. Jedyne co, no to jak człowiek pracuje, no gdzieś praca fizyczna, to może się pocić ręka pod tym paskiem. Klamra jest <clears throat> ze stali nierdzewnej. Na szlufce jest napis Pebble. Tutaj jest złącze, tak jak mówiłem, dzięki któremu się ładuje i komunikuje zegarek z, z komputerem albo na przykład ze smartfonem, chociaż niepotrzebne jest to, ponieważ komunikacja odbywa się głównie przez Bluetooth. No, sam zegarek wygląda fajnie, taki nowoczesny, można powiedzieć hipsterski. On tutaj pokazuje różnego rodzaju wiadomości, na przykład kiedy jest wschód, zachód słońca, różne notyfikacje, które były, co będzie jutro. Jeżeli ustawimy sobie synchronizację z kalendarzem, no to wtedy możemy sobie oglądać różnego rodzaju powiadomienia, które mamy zapisane w kalendarzu. Zegarek pozwala nam na synchronizację z dwoma rodzajami systemów w smartfonach, czyli z Androidem powyżej Androida cztery, no i iOS-a, który musi być powyżej chyba siódemki dokładnie. Ja nie używam iOS-a, więc dla mnie to wszystko jedno. No, iPhone cztery S, ostatni, który jest wspierany tutaj, to jest iOS siedem albo nowszy. Android musi być powyżej cztery zero. Najlepiej jakby Bluetooth w telefonie też był powyżej drugiej generacji, czyli czwarta generacja, bo wtedy telefon szybko się nie rozładowuje i lepiej się, zauważyłem, komunikuje z, ze smartwatchem, bo nie ma, nie ma jakichś zerwań czy przerwań w pracy. No, generalnie smartwatch ma podświetlenie. Można sobie podświetlić. Tego akurat teraz nie widać, bo jest dzień, ale ten e-pepper, paper, pepper, pieprz yy, się po prostu podświetla. Przejdźmy do ustawień. On tu pokazuje w Warszawie jaka pogoda. Możemy też przejść do ustawień i tutaj się przechodzi pomiędzy Bluetooth. Bluetooth jest włączony. Akurat smartwatch jest Pebble z, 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 połączony z moim telefonem MyPhone Q Smart, co widać.
Można też przejść do notyfikacji i zaznaczyć, jakie mają być. Na przykład można sobie filtrować tak, że w dni wolne od pracy nie będzie cały czas pokazywał jakichś powiadomień. Powiadomienia mogą być różne i to się ustawia już w telefonie. Mogą być na przykład z Facebooka, z telefonu, z Twittera, es em esy, połączenia, także jakieś wiadomości. Nie wyświetla on grafik, jeżeli chodzi o Facebooka czy Twittera, czyli jeżeli ktoś tam prześle obrazek, to będziemy mieli tylko notyfikację, że nam przesłał obrazek, ale bez żadnych tam rysuneczków. No, on wibruje, jak przechodzą. Tekst można sobie ustawić, wielkość tekstu. No, tutaj są różne ten. Quiet time to jest wtedy, kiedy sobie go możemy wyciszyć. Na przykład, żeby kalendarz albo w wolne dni, w weekendy, tak, żeby nie przeszkadzał. Można sobie to wyciszyć, bo on po prostu e, wibruje, żeby nam nie przeszkadzał. E, tutaj akurat są takie aplikacje, które można sobie wgrać ze strony Pebble przez, e, przez ich aplikację w Android Store, czy tam Google Play, e, znaczy Google Play po prostu. I można sobie na przykład ustawić jakąś aplikację typu coś jak Endomondo, tylko że to jest taka zabawna aplikacja, gdzie wchodzimy, on nam zlicza kroki, spalone kalorie i możemy na przykład mieć takiego Tamagotchi w stylu kot, który po prostu pokazuje nam, jak się jak spalamy, czy na przykład jaką mamy ruchliwość w ciągu dnia, czy jesteśmy raczej ospałymi dziadkami, czy prężnymi młodymi sportowcami. O, można ustawić sobie datę, czas, yy, display, czyli można sobie język zmienić, yy, podświetlenie, no taki yy, sensor podłączenia światła, że po prostu on nam będzie sygnalizował, że jest za słabo oświetlenie i nam podświetli po prostu, podświetli nam ekran tego czy wyświetlacza. No, to są różne informacje na temat tego, może, można zresetować na temat tego smartwatcha, jaki system, firmware, language, jaki jest ustawiony, recovery, no takie tam techniczny bełkot. Można sobie sterować muzyką, czyli puszczać piosenki, play, zrobić sobie stop, pauzę, można przewinąć utwory. No, ja akurat nie słucham muzyki na smartfonie, więc nie mam tu żadnych e, żadnych takich utworów wgranych. Można ustawić alarmy i co najważniejsze, można sobie zmienić wyświetlany obrazek, czyli można, może, grafika wyświetlania czasu i powiadomień może być o, na przykład taka. No, y, można sobie zmieniać obrazki, które będą wyświetlane. Ja tu mam wgrane kilka tylko. On załaduje taką planszę. Tu będzie, to jest interaktywne, znaczy rusza się, te obrazki ruszają się, one nie są martwe, tylko na przykład będą pokazywać nam sekundy, datę. To się nazywa Watch Faces. Na przykład taki obraz, gdzie będą wyrazy po-, pokazywały nam, która jest godzina. Są też różne inne, na przykład Mario, bardzo ciekawy. Mario uderzający głową w kafelki, które pokazują, która jest godzina. O, teraz lepiej to widać. I na przykład jak zmienia się czas, to Mario podskakuje i uderza co minutę głową w kostki. I jeszcze sprawdzimy sobie jakieś ten. Te twarze, no, te, te twarze watch faces, no ja tak to tłumaczę, czyli te ekrany czy pulpity można sobie ściągać yy, ze sklepu Pebble, znaczy głównie z aplikacji, one w większości są darmowe. Są tworzone przez użytkowników, więc mogą mieć jakieś śmieszne obrazki, no, śmieszne napisy. Mało jest polskich, na ogół są zagraniczne. Może być na przykład o taki, który udaje lampowy wyświetlacz, że takie są lampowe, cokolwiek miałoby to znaczyć. No, a teraz przejdźmy jeszcze, są alarmy. Można sobie ustawiać ten FitCat. O, on akurat śpi, hamidło, bo zegarek się nie rusza. Ja tu mam mało tego, bo nie używałem tej aplikacji, tak po prostu włączyłem z ciekawości. Ale jak będziemy chodzić, to ten kotek się obudzi. Na razie śpi menda.
No nic, pozwólmy mu spać. Timer, stoper. Jest jeszcze Vento, to jest taki program, który pozwala zamienić Pebble na przykład w licznik rowerowy. Można na przykład sobie przypiąć Pebble do kierownicy albo mieć go na ręku i on wtedy będzie pokazywał prędkość, liczbę tam pewnie spalonych kalorii. Nie próbowałem się tym bawić jeszcze dokładnie. Może włączymy. Tu mamy smartfona, który jest sparowany. No ten będzie pokazywał prędkość. Teraz przejdźmy do telefonu. Na telefonie będzie pokazane, jak wygląda aplikacja Pebble. Gdzie ona nam się tutaj ustawiła? Jest. No, na aplikacji są pokazane twarze, które są wgrane, czyli te tab-, tarcze, które można sobie wgrać. Na nowszych Pebble będą one kolorowe. Ja mam Pebble Classic, więc tutaj one będą po prostu czarno-białe w tym e-papierze. Na przykład można sobie aktywować z poziomu telefonu. I teraz tu widać, jak się wgrywa. The Weather Channel będzie pokazywał nam, jaka jest pogoda. Co oczywiście mu się coś tutaj porąbało, albo pokazuje nam w Fahrenheitach, no bo o ile widzę, co się dzieje za oknem i jaka dzisiaj jest temperatura, to na pewno nie jest to czterdzieści sześć stopni Celsjusza. Pewnie to są e, Fahrenheity. No, zegarek jest bardzo fajny. Bardzo pomaga, na przykład jeżeli jesteśmy zabiegani, to wtedy nie musimy siedzieć przy telefonie, tylko możemy sobie na odległość, na odległość sprawdzać różne rzeczy. Wiemy, kto do nas dzwoni. Możemy sobie ustawić na telefonie, jakie powiadomienia mają być, albo wgrać sobie różne aplikacje, ustawić alarmy i powiadomienia, żeby na przykład Facebook albo na przykład z Google sklepu były powiadomienia, telefony, z Google Plus też, no, różnego rodzaju powiadomienia.
Można sobie też yy, sprawdzić, czy jest, yy, czy jest podłączony, albo rozłączyć go yy, telefon ze smartwatchem. Na razie jest podłączony. No, aplikacja jest przyjemna, można sobie tutaj wgrywać ze sklepu Pebble różnego rodzaju. Tutaj on się nam teraz zobaczy, połączy. Są inne, będzie można zobaczyć, jakie są inne, inne te można o, cały sklep, które mogą być grać. O, jest sklep, różne, no naprawdę szerokie pole do popisu. Tak, jest tam japońskie, kolorowe, różne zegary, widać kolory, różne nar z pogodą. No, naprawdę jest tego bardzo dużo i każdy, myślę, zna naprawdę coś dla siebie. Bardzo znajdzie, no tego to wszystko można sobie ściągnąć, chociaż sam smartwatch ma ograniczoną ilość takich dodatków. Nie można wgrać sobie wszystkich i sobie je tak wymiennie stosować, tylko jakąś tam ograniczoną ilość, więc można sobie wykasować ze smartwatcha dane, daną tarczę i wgrać sobie nową. A jak widać, fajne jakieś flagi państwowe, no jest tego pełno. Dużo wesołych obrazków. Naprawdę jest tego dużo. Teraz przejdźmy do takiego aspektu, że jest on ładowany na y, akumulatorek. Podłącza się go tym kabelkiem i, i on się ładuje. I producent podaje, że będzie przez siedem dni działał. No przy tam wiadomo, nie wiem, jakiejś super ilości tych notyfikacji, telefonów i tego jak on wibruje, no bo to pożera baterię. Ale ja sprawdziłem i rzeczywiście, jak naładowałem go w piątek, tak do piątku następnego dnia, następnego tygodnia, no już mi się język plącze, działał bez problemu, czyli ładuje się go co tydzień. Jeszcze go nie moczyłem, nie pływałem w nim, ale myłem w nim ręce i woda mu nie straszna, wszystko działa. Nie mogę na razie sprawdzić, bo nie mam żadnego iPhone'a na składzie, jak to współpracuje z iOS-em. Jedyne co mogłem, no to podłączyłem go do Sony Xperii i do MyPhone'a i z tymi telefonami świetnie współpracował, nie było problemów. No z MyPhone'em troszkę potrafił zrywać, kont-, zrywać kontakt, bo mm, MyPhone ma tylko Bluetooth w wersji dwa A już te, te Sony miał Bluetooth w wersji cztery, więc można było sobie spokojnie pośmigać z nim. Czy wy używacie smartwatchy na co dzień, czy w ogóle was to nie interesuje i jest to tylko gadżet, który do niczego się nie przydaje? Jeżeli macie swoje zdanie na ten temat, to zostawcie komentarze pod filmem. Zapraszam Was do subskrybowania kanału i myślę, że pojawią się nowe filmy. Jakbyście mieli jakieś pytania co do Pebble, to też odpowiem z chęcią na nie. Jak na razie zegarek spisuje się bardzo dobrze i fajnie się go nosi. Szkoda tylko, że nie działa z Windowsem, z, z Firefonem, czy na przykład nie działa z, z BlackBerry. Jakby to było już zsynchronizowane z każdym smartwatchem, smart, smartfonem, to byłoby w porządku. Tak to zostaje mieć tylko iPhone'a albo jakiegoś Androida. Także dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania kanału.